Witajcie w Zespole Szkół Administracyjno-Ekonomicznych i Ogólnokształcących w Bytomiu. Właśnie czeka Was wybór nowej szkoły, dlatego zachęcamy do zapoznania się z ofertą edukacyjną technikum i liceum mieszczących się w naszym zespole. Oprowadzimy Was po szkole, przybliżając obecne kierunki kształcenia. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda u nas nauka, to zapraszamy do obejrzenia krótkiego filmu. Zaczniemy od liceum, a dokładnie klasy policyjnej. Chciałbyś spróbować swoich sił w zawodzie funkcjonariusza policji? My doskonale Cię do niego przygotujemy. Będziesz uczestniczyć w zajęciach z prawoznawstwa, prawa administracyjnego, prawa karnego i cywilnego. Obowiązkowo będziesz trenował samoobronę, a także uczył ważnego elementu w zawodzie policjanta, jakim jest musztra. A może jesteś ciekaw odpowiedzi na pytanie, kim jest człowiek i jak go zrozumieć? Jeżeli tak, to klasa psychologii społecznej będzie idealna dla Ciebie. Zdobędziesz wiedzę z zakresu psychologii, socjologii i filozofii, a także poznasz skuteczne sposoby stosowania psychologii w życiu codziennym. Swoją wiedzę będziesz mógł poszerzać, uczestnicząc w ciekawych wykładach organizowanych przez Uniwersytet Humanistyczno-Społeczny. Jeśli dobrze poczujesz się w tej klasie, bez problemu będziesz mógł podjąć studia wyższe na kierunku psychologii, pedagogiki czy socjologii. Logistyk to obecnie niezwykle poszukiwany specjalista. Z logistyką możesz mieć do czynienia w magazynach każdego przedsiębiorstwa, a także w sklepie obok Twojego domu. W ramach zajęć dowiesz się, jak gospodarować zapasami i magazynem, w jaki sposób zorganizować transport ładunków i zarządzać różnymi procesami logistycznymi w firmie. Dobrze płatna praca to zachęcająca perspektywa, prawda? Ten zawód pozwoli Ci na zatrudnienie w firmach logistycznych, centrach dystrybucji czy firmach produkcyjnych.
Technik ekonomista to kolejny kierunek dający perspektywę dobrego zatrudnienia. Matematyka, liczby i dokumenty, nie przeraża Cię to? I dobrze czujesz się w tym temacie? To nasze lekcje na pewno Ci się spodobają. Nauczysz się sporządzać rozliczenia, analizować finanse firm i prowadzić dokumentację. Pracę możesz znaleźć w wielu miejscach, takich jak instytucje państwowe, banki, a przyswojona wiedza da Ci również możliwość prowadzenia swojej własnej działalności gospodarczej. Lubisz bawić się modą, szukać nowych inspiracji i tworzyć swój własny styl? Jeżeli tak, to technik przemysłu mody jest dla Ciebie kierunkiem idealnym. W czasie zajęć oraz podczas licznych warsztatów organizowanych np. Przez Wyższą Szkołę Techniczną poznasz, czym jest projektowanie, kreowanie, modelowanie i szycie odzieży. Będziesz mieć możliwość otaczania się kreatywnymi ludźmi, a także będziesz uczestnikiem pokazów mody oraz licznych konkursów krajowych. Własna linia ubrań i pokazy mody nie muszą być tylko marzeniem. Może to właśnie o Twoich projektach usłyszymy w najbliższej przyszłości. Jesteś osobą kreatywną i przebojową? Może interesujesz się rysunkiem lub grafiką komputerową? Zapraszamy Cię na kierunek Technik reklamy. Nauczysz się nie tylko tworzyć produkty reklamowe, ale również przeprowadzać wywiady, zbierać dane oraz opracowywać ankiety. Po ukończeniu nauki możesz podjąć pracę w agencji reklamowej, zostać copywriterem lub art designerem. Może Twoje projekty zachwycą innych i to właśnie Twoją reklamę zobaczymy w prasie, telewizji lub usłyszymy w radiu. Podczas nauki na kierunku technik rachunkowości nauczysz się korzystać ze specjalistycznego oprogramowania służącego do wykonywania rozliczeń finansowych. Poznasz ich zasady oraz podstawowe przepisy prawa. Jest to zawód, który pozwoli Ci osiągnąć wysokie wynagrodzenie, ponieważ zdobędziesz doświadczenie w zarządzaniu finansami firm. Prowadzenie wszelkich rozliczeń z ZUS-em i Urzędem Skarbowym są to umiejętności poszukiwane i bardzo doceniane na dzisiejszym rynku pracy. Technik handlowiec, specjalność e-biznes to innowacyjny kierunek i zawód na czasie. Szukamy osób przebojowych, ambitnych, które wyznaczą sobie śmiałe cele. Tutaj zdobędziesz umiejętności multimedialnego prezentowania produktów, obsługi kasy fiskalnej, prowadzenia transakcji zakupowych oraz zarządzania sklepem internetowym. Zdobędziesz możliwość dobrego zatrudnienia jako specjalista marketingu, sprzedaży, zaopatrzenia lub pracownik w działach obsługi klienta.
Mamy nadzieję, że nasze kierunki Was zainteresowały. Dołączcie do Team Weber. Do zobaczenia we wrześniu. Tu, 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 tu.